Gmina Chrząstowice rozwija się i pięknieje, wszystko dla dobra mieszkańców. Stoimy właśnie na nowej ścieżce rowerowej z Suchego Boru do Lędzin. Co jeszcze w tym roku w inwestycjach gminy? O tym w naszym materiale.
Miesiąc temu odebraliśmy ścieżkę rowerową, która biegnie z Suchego Boru do Lędzin. Na ścieżce zostały wykonane miejsca przystankowe dla i samochodów w obrębie tutaj dworca kolejowego, jak również dwa miejsca takie postojowe dla rowerów zadaszone. Ścieżka już w tej chwili jest używana. Koszt tej inwestycji to jest ponad dwa miliony złotych. W tej chwili są realizowane jeszcze inne inwestycje. Jest inwestycja przebudowy ulicy Polnej.
Udaliśmy się na ulicę Polną, gdzie zastaliśmy budowniczych przy pracy.
Przebudowujemy drogę, tu ulicę Polną.
Mhm.
No i będzie dodatkowy, będzie poszerzenie jezdni, dodatkowy chodnik będzie. Także no będzie ulepszenie. No po drugiej stronie części, bo tam też jest druga strona, to jest krawężnik ustawiony obrzeża. No i sfrezowana jest masa. No i będzie no, nowa nawierzchnia, no.
Kolejną inwestycją, która jest w trakcie realizacji, jest termomodernizacja klubu samorządowego.
Nasz klub w ogóle potrzebował już takiego gruntownego remontu, a ponadto musimy jakby realizować nasz plan gospodarki niskoemisyjnej. Dlatego będziemy go ocieplać. Trwają już prace właśnie izolacji podłogi.
Wśród inwestycji gminy przeważają te mające wpływ na bezpieczeństwo i estetykę. Ważne są również sport i rekreacja.
Upiększamy gminę na potrzeby właśnie mieszkańców. Chodzi tu o rekreację. Musimy rozwijać te ścieżki rowerowe, żeby było bezpieczniej i atrakcyjniej. Siłownie plenerowe teraz są naprawdę na, na czasie. Coraz więcej mieszkańców korzysta z tych udogodnień. Wieczorami widać właśnie, że się gromadzą mieszkańcy w tych miejscach i dlatego też inwestujemy w tym kierunku.
Widać, że ludzie doceniają to, że ta inwestycja jest, bo także stali się lepsi. Cieszą się, że tak jest, potrafią porozmawiać. No, wpływa to ogólnie na wszystkich.
To tylko kilka z wielu inwestycji. Gmina wyda na nie w tym roku łącznie ponad sześć milionów złotych.